Hej, cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. To nie było w planach, naprawdę. Chciałam Wam tylko powiedzieć, no i przeprosić Was, że vloga dzisiaj nie będzie, no bo naprawdę bardzo się źle czuję, coś mnie rozłożyło. Leżę w piżamie cały dzień, w łóżku, pod kołdrą, mimo że jestem bardzo ciepło, ciepło ubrana, jest mi bardzo zimno. Nie wiem, czy Aleks może z przedszkola jakiegoś wirusa nie przywlókł, ale pomyślałam, że tak no nie zostawię Was bez słowa, po prostu powiem, że wytłumaczę się, bo wiem, że wielu z Was czeka na tego vloga. No i naprawdę nie jestem w stanie czegokolwiek zmontować, głowa mi pęka. <laughs> Aleks się wścieka za ścianą, oczywiście nie jestem w stanie się nim zajmować. Na szczęście no Krzysiek jest w domu i wszystko ogarnia. Myślałam, że nagramy dzisiaj, jak wyciągam moje ozdoby świąteczne z piwnicy, ale kurde, nie dam rady, naprawdę. Kurczę, taka pogoda jest teraz, wiecie. W Holandii bardzo rzadko są przymrozki, no ale teraz są, ale to jest <laughs> ewidentnie moja wina, że mnie tak rozłożyło, bo ja zawsze się śpieszę do auta, nie zapnę kurtki, bo mi się śpieszy, więc rozedgana to wszystko, kurczę, ale to jest obłęd, nie? Ale mam nadzieję, że gdzieś do środy stanę na nogi, już lepiej się poczuję, bo chciałabym zmontować dla Was film. No i co? No i proszę Was o wyrozumiałość. Będzie lepiej. <laughs> Trzymajcie kciuki. Niby to zwykła grypa, nawet nie wiem co, no bo nie byłam u lekarza, ale objawy grypowe, gorączka, więc wzięłam takie typowe przeciwgrypowe leki, herbatka z lipy i nie ma lipy i leżę. Jeszcze raz bardzo Was przepraszam, nie będzie dzisiaj tego filmu. Miejmy nadzieję do środy. Za to miłej niedzieli Wam życzę. Odpoczywajcie, jutro poniedziałek, normalny tydzień. Ach, całuję Was mocno.